Wszyscy fani horroru znają historię młodego Jasona Voorheesa, który utonął w Crystal Lake, by potem powrócić i przez lata terroryzować nastoletnich obozowiczów. Wszyscy wiedzą też, jak ksenomorf wymknął się z opuszczonego statku kosmicznego, siejąc grozę wśród załogi. Ale czy zastanawialiście się kiedyś, kim są aktorzy, którzy ożywili te przerażające postacie? Granie filmowego potwora to coś więcej niż tylko wymachiwanie maczetą w kierunku przerażonej opiekunki do dzieci. Dzisiaj na chwilę odkładamy na bok krew i makabrę, aby zajrzeć za kulisy i poznać ludzi kryjących się za maskami naszych ulubionych horrorowych monstrów. Zanim jednak przejdziemy do tej listy, zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmami. Jeśli lubicie to, co tutaj tworzę, możecie również wesprzeć mój kanał. Link do wspierania znajdziecie pod filmem. Pinhead grany przez Douga Bradleya. Chociaż Clive Barker w swojej powieści The Hellbound Heart nie nadał głównemu cenobicie imienia Pinhead, to charakterystyczny wygląd postaci sprawił, że ten przydomek na stałe przylgnął do niej w serii Hellraiser. Od momentu, gdy książka została zaadaptowana na potrzeby filmu, angielski aktor Doug Bradley stał się niemal synonimem tej mrocznej, kolekcjonującej dusze istoty. Bradley należy do elitarnego grona aktorów horrorowych, którzy wcielali się w swoje kultowe postacie co najmniej 6 razy z rzędu. Wśród nich są m.in. Tobin Bell jako Jigsaw, Brad Dourif jako Chucky, Christopher Lee jako Dracula i Robert Englund jako Freddy Krueger. Jednak jego relacja z serią Hellraiser stała się z czasem dość skomplikowana. W 2011 roku aktor odmówił powrotu do roli w Hellraiser Objawienie, a kolejne odsłony powstawały już bez jego udziału, w tym Hellraiser Dzień Sądu z 2018 roku, w którym po raz drugi w historii inny aktor wcielił się w Pinheada. Mimo to dla wielu fanów to właśnie Doug Bradley na zawsze pozostanie prawdziwym Pinheadem i trudno się z tym nie zgodzić. Leatherface grany przez Gunnara Hansena. Szalone dzieło Toba Hoopera, teksańska masakra piłą mechaniczną, doczekało się wielu dziwnych i często groteskowych kontynuacji. Jednak to właśnie oryginalny film wyróżnia się na tle horrorów tamtej epoki. Zamiast klasycznego schematu, w którym potwór lub morderca wdziera się do domów i poluje na swoje ofiary, to one same trafiały do legowiska Leatherface'a. Postać Leatherface'a była inspirowana prawdziwą, makabryczną historią Eda Geina, seryjnego mordercy, który tworzył trofea z ludzkiej skóry. Właśnie dlatego Leatherface nosił na twarzy maskę zrobioną z ciał swoich ofiar. Chociaż przez lata wielu aktorów wcielało się w tę postać, to Gunnar Hansen pozostaje jej prawdziwą ikoną. Jego jedyne wcielenie Leatherface'a ustaliło standardy dla kolejnych odtwórców roli. Zarówno jego charakterystyczne ruchy, jak i sposób operowania piłą mechaniczną były wielokrotnie powielane w późniejszych filmach. Choć Hansen zapisał się w historii kina jako Leatherface, jego kariera nie ograniczała się wyłącznie do tej postaci.
Fani niskobudżetowego horroru Komary mogą go pamiętać z roli, w której znów dzierżył piłę mechaniczną, tym razem walcząc z gigantycznymi krwiożerczymi owadami. Co ciekawe, mimo swojego horrorowego dorobku, Hansen nigdy nie marzył o wielkiej karierze filmowej. Sam żartował, że dostał rolę Leatherface'a tylko dlatego, że swoją posturą wypełnił drzwi, gdy pojawił się na przesłuchaniu. W kolejnych latach wielokrotnie odrzucał propozycję grania złoczyńców, wybierając zamiast tego swoją prawdziwą pasję, czyli pisanie. Po dłuższej przerwie powrócił jednak do aktorstwa, pojawiając się w horrorach takich jak Hellblock 13 i Next Victim. Niestety, jego kariera została przerwana w listopadzie 2015 roku, gdy zmarł na raka trzustki w wieku 68 lat. Mimo to jego Leatherface pozostanie jednym z najbardziej rozpoznawalnych horrorowych antybohaterów wszechczasów. Obcy, grany przez Bolaja Badejo. Film Obcy, ósmy pasażer Nostromo w reżyserii Ridleya Scotta zrewolucjonizował zarówno kino science fiction, jak i horror. Jednak na początku nikt nie wiedział, kto wcieli się w tytułowego potwora. W końcu reżyser trafił na Bolaję Badejo, nigeryjskiego studenta wzornictwa, którego niezwykle szczupła, smukła sylwetka i 2 metry wzrostu sprawiły, że ksenomorf wyglądał jak istota nie z tego świata. Dzięki jego fizyczności widzowie nie mieli wrażenia, że to po prostu kolejny aktor w kostiumie, co często psuło efekt w innych filmach z potworami. Choć Badejo zagrał Obcego tylko w pierwszej części serii, jego kreacja na zawsze zapisała się w historii kina. W kolejnych filmach, zwłaszcza w Obcych Jamesa Camerona, ksenomorfów było już całe mnóstwo, a późniejsze produkcje w dużej mierze korzystały z animatroniki i efektów cyfrowych. Jednak to właśnie Badejo sprawił, że Obcy stał się ikoną grozy. Mimo że jego rola sprowadzała się do noszenia kostiumu, potrafił nadać postaci niepokojący, niemal nieludzki ruch. Niestety, jego alien przetrwał znacznie dłużej niż on sam. Bolaji Badejo zmarł w 1992 roku, w wieku zaledwie 39 lat. Mimo krótkiej kariery na ekranie, jego interpretacja ksenomorfa pozostaje jedną z najbardziej przerażających i pamiętnych w historii kina. Predator grany przez Kevina Petera Halla. Początkowo to Jean-Claude Van Damme miał wcielić się w Predatora w kultowym filmie z 1987 roku, w którym główną rolę grał Arnold Schwarzenegger. Tak w ogóle to już wspominałem o tym w filmie z ciekawostkami z Predatora, więc zapraszam tam po obejrzeniu tego materiału. Niestety w starciu z takimi tytanami jak sam Schwarzenegger, Jesse The Body Ventura czy Carl Weathers, Van Damme po prostu wyglądał na zbyt drobnego, by przekonująco zagrać przerażającą istotę z kosmosu. Choć wizja Predatora z umiejętnościami kung fu brzmi intrygująco, produkcja postanowiła pójść inną drogą. Zastąpił go Kevin Peter Hall, aktor o imponującym wzroście 218 cm.
Jego postawa sprawiła, że Predator faktycznie wyglądał jak budzący grozę łowca. Hall idealnie pasował do tej roli i powrócił jako Predator w sequelu Predator 2 z 90 roku. Niestety jego kariera została tragicznie przerwana zaledwie rok po premierze drugiej części. Kevin Peter Hall zmarł w 91 roku w wieku 35 lat. Choć jego życie było krótkie, jego Predator na zawsze pozostanie jednym z najbardziej ikonicznych potworów w historii kina. Michael Myers grany przez Nicka Castle. Klasyczny slasher Halloween z 1978 roku, nakręcony przez Johna Carpentera ze skromnym budżetem, utorował drogę takim horrorowym ikonom jak Jason Voorhees, Freddy Krueger czy Ghostface. Wszystko dzięki niezapomnianej kreacji milczącego psychopaty Michaela Myersa. Carpenter nadał postaci mordercy silny wymiar psychologiczny, jakiego kino nie widziało od czasów Normana Batesa z Psychozy. Dodatkowo obsadził akcję w fikcyjnym Haddonfield w stanie Illinois, z pozoru sielankowym amerykańskim przedmieściu, które w noc Halloween zamienia się w scenerię z koszmaru. Po tym jak Nick Castle założył ikoniczną maskę w pierwszym filmie, jego sposób poruszania się i budowania grozy stał się wzorem dla niezliczonych innych horrorowych złoczyńców, w tym kilku aktorów wspomnianych w tym filmie. Castle jednak nie ograniczył się do roli Myersa. Rozwinął karierę scenarzysty i reżysera, współtworząc scenariusz do dystopijnego thrillera Ucieczka z Nowego Jorku Carpentera, pomagając przy fabule filmu Hook Stevena Spielberga, a także reżyserując takie produkcje jak Ostatni Gwiezdny Wojownik czy Chłopiec, który umiał latać. Po 40 latach od premiery Halloween, Castle powrócił do swojej najsłynniejszej roli, ponownie wcielając się w Michaela Myersa w sequelu z 2018 roku. Jego interpretacja tej postaci na zawsze pozostanie jednym z filarów gatunku slasher. Pennywise grany przez Tima Curry'ego. Strach przed klaunami to powszechna fobia, a dla pokolenia miłośników horrorów jej źródłem mogła być telewizyjna miniseria To z 1990 roku. Oparty na bestsellerowej powieści Stephena Kinga film opowiada historię miasteczka Derry w stanie Maine, które od lat jest nawiedzane przez nadprzyrodzoną istotę przybierającą postać największych lęków swoich ofiar. Jej ulubioną formą jest Pennywise, tańczący klaun, w którego wcielił się Tim Curry. W momencie premiery To Curry miał już na koncie kultowe role, jako demoniczny władca ciemności w Legendzie oraz ekstrawagancki dr Frank-N-Furter w The Rocky Horror Picture Show. Choć telewizyjna adaptacja cierpiała na ograniczenia budżetowe, nie zawsze najlepsze aktorstwo i pominięcie wielu istotnych wątków z książki, to właśnie Curry uratował ten film swoją hipnotyzującą kreacją. Współczesny Pennywise, grany przez Billa Skarsgarda w filmowej adaptacji z 2017 roku, był przerażający na swój własny sposób, ale tutaj oddajemy hołd oryginałowi, postaci, która sprawiła, że całe pokolenia bały się spojrzeć na klauny.
Jason Voorhees grany przez Kina Hoddera. Przez lata postać przechodziła wiele zmian, a łącznie wcieliło się w nią 10 różnych aktorów. Jednak jeśli miałbym wskazać jednego, który na zawsze zdefiniował Jasona, byłby to King Hodder. Choć dołączył do serii dopiero w piątek 13 7 Nowa Krew, to właśnie jego interpretacja wyniosła Jasona na nowy poziom filmowego terroru. Hodder uczynił go prawdziwie niepowstrzymanym, masywnym monstrum, które fani kochają do dziś. Co więcej, miał największe doświadczenie w tej roli. Wcześniej niemal każdą część grał inny aktor. Hodder w sumie założył maskę Jasona w 4 filmach. Nowa Krew, Jason zdobywa Manhattan, Jason idzie do piekła i Jason X. Dzięki temu stał się prawdziwą ikoną horroru, ale jego wpływ na kino grozy wykracza daleko poza piątek 13. Pracował przy teksańskiej masakrze piłą mechaniczną 3 jako kaskader i koordynator scen akcji. A nawet wcielił się w Michaela Myersa, choć tylko w parodii, w której morderca uczył się prowadzić samochód. Freddy Krueger grany przez Roberta Englunda. Nie mogło na tej liście zabraknąć gościa z twoich koszmarów. Choć Jackie Earle Haley zrobił niezłą robotę w remake'u Koszmaru z ulicy Wiązów, to tylko jedno nazwisko na zawsze pozostanie synonimem horroru – Robert Englund. Fani grozy mieli okazję oglądać go w roli Freddy'ego Kruegera przez niemal 2 dekady. Englund wcielił się w ikonicznego mordercę w 8 filmach oraz w serialu Freddy's Nightmares, który rozwijał uniwersum postaci. Wraz z upływem lat Krueger stał się coraz bardziej ironiczny i zabawny, ale nowy koszmar Wes'a Cravena pozwolił mu powrócić do swoich mrocznych korzeni jako prawdziwie przerażający slasherowy potwór. Oczywiście Englund, jak wielu innych, wcielał się nie tylko w postać Kruegera. Zagrał w wielu horrorach, ale o tym opowiem wam w nadchodzącym odcinku na moim kanale o najlepiej ocenianych horrorach z udziałem Englunda, wykluczając oczywiście serię Piątek 13. Pennywise grany przez Billa Skarsgarda. Przejęcie roli ikonicznego potwora z horroru to ogromne wyzwanie, któremu nawet najlepsi aktorzy nie zawsze są w stanie sprostać. A skoro Tim Curry w oryginalnej telewizyjnej ekranizacji filmu wypadł fenomenalnie, to każdy, kto miał zastąpić go w kinowej wersji, musiał zmierzyć się z naprawdę dużym wyzwaniem, a także wypełnić wielkie czerwone buty klauna. Na szczęście Bill Skarsgård stanął na wysokości zadania. Jego interpretacja Pennywise'a znacząco różni się od wersji Curry'ego i bardzo dobrze, bo zamiast próbować kopiować oryginał, Skarsgård stworzył własną, niepowtarzalną wersję postaci. Jego Pennywise jest przerażający w zupełnie inny sposób, bardziej złowieszczy, wręcz nieludzki. W przeciwieństwie do Tima, który w swojej kreacji miał coś z jarmarcznego konferencjera, Skarsgård nadał klaunowi bardziej demoniczny, nieprzewidywalny charakter. Bill Skarsgård pochodzi ze szwedzkiej rodziny aktorskiej. Jego ojciec Stellan Skarsgård oraz brat Aleksander to także znani aktorzy. Po występach w kilku szwedzkich produkcjach Bill przebił się na amerykański rynek rolą Ramona Godfreya w serialu Netflixa Hemlock Grove, gdzie grał przez 3 sezony.
Po zakończeniu tej produkcji w 2015 roku pojawił się także w takich filmach jak seria Niezgodna Wierna czy Atomic Blonde. W 2019 roku powrócił jako Pennywise w To rozdział drugi, a także zagrał w serialu inspirowanym twórczością Stephena Kinga Castle Rock na platformie Hulu. Paleman grany przez Douga Jonesa. W filmie Labirynt Fauna Guillerma del Toro pojawia się wiele unikalnych, przerażających stworzeń, ale najstraszniejszy jest Paleman. To właśnie on jest najbardziej zapadającym w pamięć potworem filmu. Jego chude, wydłużone kończyny oraz oczy osadzone w dłoniach tworzą obraz, który na długo pozostaje w głowie widza. Jednak aktor, który kryje się pod tą upiorną charakteryzacją, jest kimś, kogo kinomani mogą znać, choć być może nawet o tym nie wiedzą. Czasy aktorów specjalizujących się w rolach potworów minęły wraz z erą takich legend jak Lon Chaney Jr., Boris Karloff czy Bela Lugosi. Ale Doug Jones udowadnia, że wciąż jest miejsce dla mistrzów tej sztuki. To najbardziej rozpoznawalny aktor kreatur w Hollywood, który wielokrotnie zakładał ciężkie kostiumy i protezy, by wcielić się w przeróżne potwory, mutanty i inne niezwykłe istoty. Jest stałym współpracownikiem Del Toro, często gra nawet więcej niż jedną rolę w jego filmach. W Labiryncie Fauna wcielił się także w samego Fauna. Jones ma na swoim koncie również występy w takich produkcjach jak John ginie na końcu, Hocus Pocus, Ouija Narodziny Zła oraz serial Star Trek Discovery, gdzie wciela się w porucznika Saru. Praktycznie nikt nie potrafi tknąć życia w obcych, duchy i mityczne istoty tak jak on.